Cześć wszystkim, z tej strony mlekolud, to jest kolejny odcinek z Forzy Horizon cztery. Dzisiaj nie eliminator, tylko zrobimy coś zupełnie innego, coś czego nie było. Czyli słuchajcie, odblokujemy sobie w tej gierce moje własne, osobiste autko. Słuchajcie, wyszło w ostatniej aktualizacji w playliście. Spojrzałem dopiero teraz, w sumie to zauważyłem też na YouTubie miniaturkę u kogoś, że, że takie autko się pojawiło. No i słuchajcie, no nie mogę przejść obok tego obojętnie, zdecydowanie nie. Musimy odblokować to autko. Zaraz wam powiem oczywiście, jaki to jest samochód, pewnie też widzicie na miniaturce i wszystko, więc już tutaj nie ma żadnej tajemnicy w sumie, że to jest Peugeotik dwieście siedem, wersja rajdowa. Może co prawda nie mam wersji rajdowej, ale jak najbardziej no taki wygląda i ja się czuję w tym aucie jak w rajdówce totalnie, więc jestem bardzo ciekaw, jak się da tutaj stuningować to auto i czy będzie dało się zrobić, że będzie wyglądało tak jak moje. Będziemy próbować jak najbardziej je tak stuningować, żeby wyglądało jak moje. W sensie zmienimy kolor i wszystko, no bo pod względem silnikowym to na pewno domyślnie jest dużo lepsze niż mój samochód, ale mimo wszystko trzeba potestować i zobaczyć. Słuchajcie, dojeżdżamy i to jest coś takiego, że trzeba było przejechać trzy wyścigi, żeby to auto odblokować. Ja już zrobiłem dwa pierwsze i tutaj podjedziemy do ostatniego wyścigu z tych trzech i jak to już wygramy na pierwszej pozycji będziemy, to po prostu odblokowujemy sobie centralnie to autko. Tutaj nie widzimy tego, ale jest nagroda za pierwsze miejsce. Peugeot dwieście siedem S. S. Ja mam dwieście siedem Sport, więc w sumie prawie to samo, no. <laughs> Okej, mamy tutaj autko nasze, które mieliśmy raz w odcinku z najwyższą rampą, więc polecam zajrzeć na ten odcineczek, jest na miniaturce to autko tam. No i słuchajcie, my już pojedziemy sobie ten wyścig tutaj. Mam nadzieję, że nam się uda to jak najbardziej. I oczywiście na wstępie jeszcze was zapraszam do subskrypcji mojego kanału, komentarza i dania łapki w górę, jeżeli filmik wam się spodoba. A my już teraz jedziemy. Jak widzicie, mamy tutaj gracza iSour sześć dziewięć, mamy gracza Huculini. Oczywiście to są drivatary moich znajomych, więc też fajnie sobie z nimi się tutaj pościgać. Jest Wendel, mamy kogoś jeszcze wyżej? Chyba nie, ale zobaczymy zaraz dalej, kto jest na pierwszej pozycji. Jak na razie tutaj troszeczkę zepsułem ten zakręt, nie powiem, że nie, ale może się uda, szczególnie, że są to trzy okrążenia, to przy pierwszym okrążeniu jak najbardziej przyda się poznać w ogóle tą trasę. Widzę, że to jest y, y, tutaj okrążenia wokół kamieniołomu. Poprzednie dwa wyścigi to były y, tak zwane w sumie przełajowe, bez tego, bez dojazdu do... Yy, Bez okrążeń. Skupiłem się, sorki, skupiłem się na zmianie radia. Chciałbym je po prostu wyłączyć, najlepiej by było. Yy, dobra, udało się wyłączyć radio w locie. Udało się też dobrze trafić. Jesteśmy na trzeciej pozycji, a musimy być na pierwszej, więc jeszcze troszeczkę tamtych trzeba podgonić. Już okrążenie wyszło drugie, więc ten tutaj chyba niepotrzebnie wyskoczył. Moim zdaniem utrata prędkości. My sobie to wykorzystamy, podjedziemy pod tą górkę. Tu trzeba przyhamować. O, ale ładnie to weszło.
Perfekcyjnie mógłbym powiedzieć nawet. No patrzcie, zdobyta druga pozycja. Zaraz jeszcze się od tego odbijemy i będzie pierwsza pozycja. Oczywiście to nie jest multiplayer, więc można takie manewry robić. Nie polecam robić w normalnym multiplayerze takich rzeczy, ponieważ to jest niemiłe, nieprzyjazne i poza tym są za to kary w postaci spowolnienia. Takie tutaj lifehack wam powiem. Dobra, teraz troszeczkę słabo mi wyszedł, bardzo słabo, muszę cofnąć, wybaczcie, że to zrobię, pewnie nie powinno się na prawdziwym wyścigu tak cofać, <laughs> ale bardzo słabo wszedłem w ten zakręt, przez co mnie wybiło i sto osiemdziesiąt taka troszeczkę nieudana weszła, może teraz się uda lepiej. Udało się, trafimy ładnie, tak, przeleciliśmy nad tamtym punktem kontrolnym, teraz lecimy już do tego, na pierwszej pozycji z bardzo dużym zapasem już, więc mega, mega spoko, jedziemy sobie na pierwsze miejsce, żeby odblokować to autko. Jestem mega ciekawy właśnie, czy da się zmienić ten kolor, to wszystko, bo wiecie, to jest taka rajdowa edycja i mam nadzieję, że będzie się dało go po prostu tuningować, nie? Bo może być zablokowane. Chyba tak się zdarza z tego, co pamiętam, ale zaraz zobaczymy. No jak nie będzie dało się zmieniać, to i tak coś z nim zrobimy, i tak pojeździmy, bo ja muszę sprawdzić, jak to autko wygląda tutaj, jak się sprawuje, bo przecież no kurczę, właściciel z takiego auta powinien mieć je w grze. No oczywiście ja zawsze szukam w grach rajdowych, czy jest moje autko. Jest ono na przykład w Dircie Rally, tak, jest w pierwszym, w pierwszej części, nie pamiętam czy w drugiej, ale w pierwszej części jest na Rallycrossie dwieście siedem. No i tutaj do Forzy byłem ciekaw, tak naprawdę był tylko jeden Peugeot w tej grze chyba, z tego co pamiętam, więc najwyższa pora dojechać jako pierwszy i odblokować to autko, ale się jaram. Dobra, kontynuujemy pierwsze miejsce, ukończone potwory z lasu i uwaga, o, dotarto do dziesiątej rundy, tutaj jakieś mamy wyzwania, odblokowane, wszystko superowo. Jest dwieście siedem, ale piękne autko. Mm. No ono nie będzie się dało tak stuningować, bo wiecie, to nie jest taki zwykły, zwykła wersja szosowa z homologacją, tylko totalna rajdówka, więc mimo wszystko trochę inaczej będzie wyglądać, ale chociaż zróbmy taki grafitowy kolor, jak ja mam we własnym autku. Jak znajdę gdzieś jakieś dobre zdjęcie, to potem sobie porównamy ze zdjęciem mojego auta. Uderzyłem też padem w stół, mogliście to słyszeć. Dobra, tutaj awansiki, wszystko zrobione, ładujemy się do gry i zaraz podnosimy Peugeota, ale, ale się jaram straszliwie. Dobra, bierzemy to. Mm, o tak, dodano, super, super dwa tysiące jest jakiś, okej, to już w ogóle ciekawe. Samochody, moje samochody i lecimy do P, może będzie szybciej, yy, tak, na pewno nie będzie szybciej jak naklikam.
Tak to się robi, tak, okej. Tym przyciskiem Peugeot. No, są... Nawet jeden jest tutaj w ogóle, a bo mój, no ogólnie są chyba dwa, ale bierzemy to w klasie A jest na ten moment, ale zaraz go jakoś podtuningujemy, zobaczymy, na co ten samochód stać w ogóle. Oczekiwanie na dostawę, o ale piękny, no normalnie jak mój, no mówię, bo mój wygląda dokładnie tak samo. Nie no, może nie aż tak, słuchajcie, ale mimo wszystko tak, mam tyle samo drzwi, bardzo podobne felgi w sumie, no można tak to nagiąć i reszta się zgadza, uwaga, pora usłyszeć to autko. No brzmi prawie identycznie, oczywiście mówię to sarkastycznie, ale i tak bardzo spoko, no fajnie widzieć po prostu swoje autko, swój tył samochodu w tej grze, mega się cieszę. Wydech co prawda ja mam z prawej strony, tutaj jest z lewej, no i tutaj silnik jest chyba z przodu normalnie, nie jest jakoś centralnie osadzony, nie. No dobra, fajnie, że takie jest, ale teraz najwyższa pora go stuningować, więc... W sumie tak, przejedźmy się do tego, do domku. To będzie fajne, żeby yy, dojechać. Tutaj zaznaczymy wszystko i pojedziemy do mojego domku, który znajduje się tutaj. To będzie dobra trasa, żeby tak przetestować to autko bez tuningu na świeżo. I potem zobaczymy sobie, jak się prezentuje już potem. Zobaczmy, zajrzyjmy do środka. No, wskaźniki zostały bardzo, bardzo zdegradowane. Tutaj nic nie ma, w ogóle nie jest, nie wiem, gdzie jest prędkościomierz, totalnie nie ma takiego czegoś tutaj w tym aucie. Ale radio jest takie samo, radio jest to samo, regulacja tych nawiewów jest troszkę inna, ale to radyjko też mam tak samo, że się godzina wyświetla, tam się więcej informacji wyświetla, oczywiście jak słuchamy muzyki czy czegoś, no to tam wszystko jest. Yy, dobra, teraz tak, on bardzo śmiesznie na wysokich obrotach zaczyna syczeć, nie wiem, czy słyszycie, zaraz wam to podgłoszę. Turbina chodzi po prostu jak zwariowana w tym autku, <laughs> więc no nieźle. W ogóle mi się wydaje, że ten mój daszek jest troszeczkę niższy, on jest tak równo z górą kierownicy się zlewa, a tutaj tak śmiesznie on idzie do góry. Klamki są takie same, te nawiewy same z siebie też mają ten sam kształt, taki układ deski rozdzielczej jest ten sam, oczywiście brakuje wielu elementów, ponieważ tutaj no redukcja masy intensywna nastała jednak pod takie wyścigi. Tak, tamte głośniczki też są takie same, więc spoko. No, prędkość maksymalna dokładnie taka sama. <laughs> Oczywiście wybaczcie, bo to będę troszeczkę tak sarkastycznie też mówił i żartował. No jednak słuchajcie, no moje auto to nie jest rajdówka, mimo że naprawdę fajnie się nim jeździ i jest bardzo dynamiczne, no to nie mam tam stu chyba sześćdziesięciu koni, tyle ile jest tutaj, tylko sto dziesięć albo sto dziewięć nawet, więc no trochę mi ich brakuje. Oczywiście przełożenia i wszystko są zdecydowanie inne. Ale już dojeżdżamy do domku i podejmiemy się tuningu. Oczywiście patrzcie, no są takie filmiki na YouTubie, jak różni youtuberzy robią auta znanych innych youtuberów w grze.
No i ja zrobię jako mało znany youtuber auto od mało znanego mnie <laughs> youtubera, więc to też ciekawe. No i dobra, jesteśmy już w domku, oczywiście swoim bym tak nie haczył te wszystkie murki, tylko delikatnie, żeby tylko nie zrobić ani jednej małej ryski. Dobra, zobaczmy, czy cokolwiek da się tutaj zmienić. No, to jest ciekawe. Dobra, warsztat, ulepszenia i tuning i teraz zróbmy tutaj, nie, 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 musimy je cofnąć. Na początek projekty i lakiery. Spójrzmy w ogóle, jakie są projekty do tego auta, tak z ciekawości najpierw. Okej, przeróżne z tego co widzę, czyli coś na pewno pozmieniać się da, ale ja zrobię po swojemu, czyli nałóż motywy i kalkomanie, lakieruj samochód. Czy ja muszę ściągnąć te wszystkie kalkomanie? Mm, nie, nie muszę. Okej, zwykły. I tu teraz tak, no kolor producenta jest tylko jedno, to takie oznaczenie. Mój ma mniej więcej kolor taki niebiesko-szary. On jest tutaj, trudno będzie znaleźć ten samo, ten kolor, ale zaraz zaawansowany tutaj zrobimy tuning koloru, żeby on wpadał w taki niebieski grafit. Ale to jest bardzo trudny kolor tutaj do podebrania, słuchajcie, nie takie hop siup, bo to jest tak pomiędzy tamtym a tym. Myślę, że tak, najbliżej najpierw to będzie ten kolor i teraz go stuningujemy i, i przejdziemy w inny odcień, tylko czy to się da? Da się i to nasycenie tutaj trzeba zwiększyć. Nie no, on się robi teraz taki dziwny. To będzie trudne. To będzie trudne ten kolor zrobić, żeby nie był niebieski, tylko grafitowy. Może słuchajcie, jak wezmę sobie taki kolor jak ten i zrobię go w grafit wrzucę, to będzie dobre. Czekajcie jeszcze raz. Zwykły. Może być w jakichś kolorach specjalnych może albo też coś, więc no w sumie jeszcze będziemy próbować. Ale teraz tak, tutaj odcień, jasność, tutaj musimy go podciągnąć. Trochę go odsycić. O, tutaj słuchajcie, coś już bliżej mojego zaraz będzie, tylko jeszcze jaśniejszy. No, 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 tu się zaczynamy kręcić koło właściwego odcienia. Dobrze, dobrze, to już będzie, będziemy blisko celować. To jest coś koło tego, no. Jeszcze tak sobie zaraz spojrzę, troszeczkę jaśniej myślę. Tutaj może troszeczkę nasycimy ten kolor, ale no ogólnie jest całkiem... O, tak jak teraz. No w sumie jest okej, jest okej. Troszeczkę może jaśniejszy, ale coś takiego, mniej więcej taki mam ten kolorek, więc jak najbardziej pasuje. Okej, dobra, taki zostawiamy na razie, żeby już coś można było sobie zwizualizować. Zaraz dobierzemy jeszcze sobie teraz felgi i wszystko. Zapisz dla bieżącego samochodu. Oczywiście tu chyba trzeba wpisywać jako projekt coś, czy nie, nie pamiętam w sumie, ale zapiszcie tą zawartość, bo ja już chciałbym dalsze rzeczy robić. Okej, dobra. I teraz y, stuningujmy sobie.
Yy, felgi i zobaczmy, czy da się usunąć te spoilery i tak dalej, chociaż ja mam spoiler, nie żeby coś. Mhm. Dobra, i tutaj nie mamy żadnych wizuali ogólnie do zrobienia, więc smuteczek totalny. Ale chociaż te felgi dostosujmy. Mm, to są seryjne, tutaj są sportowe, wieloczęściowe. Myślę, że w jakichś sportowych uda mi się coś mniej więcej znaleźć. To jest coś blisko tego ogólnie. Troszeczkę bardziej płaskie, tak jak to, tylko więcej powinny mieć tych y, odnóg. Mm, te są za wąskie. To już też bliżej, ale jeszcze brakuje, bo to jest dziewięcioramienne z tego co pamiętam. Coś jak, coś jak to, ale one są takie pełne. No najpiękniejsze felgi, jakie się da zdobyć po prostu, mówię wam. Jednak jak się ma swój samochód, to on zawsze jest najładniejszy. Słuchajcie, to jak na razie jest najbliżej tego. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć albo dziesięć, czyli tak jak być powinno, więc to trzeba zapamiętać sobie. Mhm. I teraz tak, to też w sumie jest spoko imitacją, bo fajnie wygląda to srebrne, mimo że więcej z tych, tych żeberek, to one realistycznie wyglądają y, niż te, bo moje to nie mają takiego połysku, ale to też w sumie będzie się dało przerobić, więc okej, jeszcze przelećmy sobie dalej. Tu już jest za dużo na przykład tych ramion jednak. Y, to nie do końca, nie do końca. To jest też całkiem, ale moje tak są tak bardziej na płasko, tak jak tamte. Ewentualnie jeszcze to, ale chyba mimo wszystko wygrają tamte felgi, wam powiem. No, dojechaliśmy już do końca, no na pewno nie wezmę tych, to jest w ogóle dla mnie ewenement. Co to są za felgi? Do czego one mają służyć? Dobra, czyli to były felgi, one są gdzieś, gdzieś tutaj. Jeszcze trochę do tyłu chyba. Tutaj, to są te felgi, one mają lekko takie tutaj wystające, ale mniej więcej się zgadza, trochę środek się nie zgadza, ale i tak to jest chyba najbliższe na ten moment, co się da tutaj znaleźć. Więc weźmiemy je sobie, masa nawet mniejsza, więc super. Kolor będzie trzeba zmienić za chwilę, żeby był y, adekwatny. Tak, słuchajcie, jeszcze sobie bym pozmieniał, słuchajcie, no moje auto nie jest może jakieś szerokie, ale damy sobie, będzie to fajnie na pewno wyglądało, jak troszeczkę te koła będą szerzej tutaj się rozchodzić. Oczywiście jest to przód napęd, więc tylne koła muszą być trochę wężej schowane niż przednie. I spójrzmy teraz, ile cali mają te felgi. Osiemnastki, widzicie, ja mam siedemnastki, więc i tak te są odrobinę większe, ale mniejszych tu nie mogę zrobić. Ja bym sobie jeszcze tylnego kapcia troszeczkę poszerzył, chociaż ja mam coś takiego właśnie, więc w sumie nie ruszałbym tego. Jest okej, jest okej. Zmieniłbym tylko opony na stokowe. Yy, opony z bieżnikiem terenowym są tylko, bo to jest tutaj terenówka, ale zdejmijmy to, żeby jednak podobne było do mojego. Teraz jak się zmieniło trochę światło, to ten grafit przestał przypominać ten mój grafit, yy, więc jeszcze to zaraz yy, chyba dopracuję.
Ale zostawmy tak jak jest. Mm, tutaj konwersji nie będziemy robić. Y, silnik, tu niewiele można stuningować, ale stuningujmy mimo wszystko. Może też zrobię tak w swoim, spójrzcie w ogóle, usunięcie ograniczników, bo tu są ograniczniki dla rajdu, dla określonej mocy. Jak zdejmiemy ogranicznik, to ten samochód wystrzeli w kosmos nam totalnie, więc no prawie jak mój, dokładnie tak. Okej, to już mamy wszystko pozmieniane, więc instalujemy tą konfigurację i teraz zaraz jeszcze podkręcę ten kolor i pojeździmy sobie nim troszeczkę. Tutaj już nic nie zmienię. Gotowych karoserii nie ma, więc słuchajcie, ja sobie tylko troszeczkę ten kolor jeszcze spojrzę co do zdjęcia, bo jednak z wyobraźni bardzo trudno tak dopasować centralnie i zaraz się widzimy już przy autku. Dobra, słuchajcie, mamy to. Co prawda najgorsze jest to, że się zrobiła noc, <laughs> ale teraz się czuję, jakbym jechał moim autem, no legitnie. Te felgi, słuchajcie, patrzcie, taki mniej więcej jest kolor, takie lekko srebrne, trochę połyskliwe. Kolorek się nam nie zapisał wtedy tego lakieru, bo tam nie kliknąłem A, ale zgadza się, nie mam tego dolotu oczywiście na dachu i na masce jakichś takich dodatkowych przetłoczeń i zapinek, ale reszta się całkiem zgadza. Ten spoiler jest bardziej przyklejony, tak u mnie inaczej wygląda, ale i tak podobnie, więc kurczę, teraz pora tą rajdóweczką się troszeczkę przejechać. Ona jest już chyba w klasie S jeden z tego co wiem, więc ciekaw jestem. Mam plan, kurczę, nią jeździć chyba teraz wszystkie rajdowe wyścigi, żeby się, wiecie, immersja na najwyższym poziomie. Moje autko w tej grze. Bardzo, bardzo fajne i życzę wam tego, jeżeli ktoś posiada własne auto, żeby one się znalazły w grze, bo mega to jest przyjemne uczucie, jednak tak sobie pojeździć w wirtualnym świecie czymś, co mamy w prawdziwym. Takie tutaj ciekawe doświadczenia. Fajnie mimo wszystko jakby się zrobił dzień, więc ja bym zrobił jakiś wyścig może w S jeden. Jakby był za dnia, to bym naprawdę się ucieszył, więc słuchajcie, spróbuję coś jeszcze znaleźć. Dobra, słuchajcie, nie było łatwo znaleźć wyścigu dla tego auta, bo to jest zbyt potworne auto tutaj jako taki, no naprawdę potężny samochód w S jeden jako rajdowy. I stwierdziłem, że odpalę po prostu ten wyścig, który był jako pierwszy robiony, żeby dotrzeć do tego auta. No ja już teraz jak patrzę naprzód, to ja widzę swoje auto tylko. Ja już nie widzę samochodu z gry jakiegoś odblokowanego. Więc jak najbardziej jaram się i sprawdźmy to autko, jak ono sobie poradzi. No słuchajcie, wtedy miałem naprawdę dobry samochód na S jeden. Ten teraz ma tylko lekko podniesione osiągi bez żadnego dodatkowego tutaj tuningu, więc może być różnie, ale zobaczymy sobie, jak Peugeotik sobie radzi. Okej, przejedźmy się. No powinienem, słuchajcie, sterować tym samochodem idealnie, ponieważ jeżdżę od kilku lat tym samochodem, więc mam największą wprawę, ale no nie ma takiego przełożenia w grach <laughs> z prawdziwego świata, więc po prostu pojadę tak, jak potrafię. Dobra, przejedźmy sobie teraz tutaj. Cyk, myk, pyk, lot trzmiela normalnie. Troszeczkę kamera z maski, teraz troszeczkę podkręcimy. Zaliczyłem ten punkt.
Nie, nie zaliczyłem punktu. Troszeczkę tutaj chciałem nagiąć zasady, ale mimo wszystko dobra, przejedziemy sobie teraz łagodnie, bo miałem tą kamerę, jak widzicie, po prostu z maski i trudno jest ogarnąć wtedy, więc wrócimy sobie do tej tutaj takiej naszej klasycznej. Jedzie nasze piękne autko, piękny Peugeotik w polu rzepaku, to jest to, co chciałbym zobaczyć, jak najbardziej. Ach, piękne. No, bardzo fajnie, tutaj jakiś God of Wars <laughs> przed nami, więc zaraz go przegonimy i wygramy. Ja myślę, że bez problemu to wygramy. Jednak wiecie, morale są na najwyższym poziomie z racji tego, że jadę z tym autem. No już nie będę gadał, że swoim i swoim, swoim. Jak widzicie, wypadam cały czas <laughs> tutaj z tego, więc tym bardziej nie będę kombinował. Ale no, mega fajne. Mam nadzieję też, że odcinek wam się spodoba w takim wydaniu. Jakbyście chcieli zobaczyć na przykład jakieś tuningi jakichś znanych osób, samochodów albo danego samochodu, to jak najbardziej jestem za. Słuchajcie, możecie mi napisać, jaki byście chcieli samochód na przykład następny, żebym sprawdził, stuningował i się przejechał. Może nawet nie tak szczegółowo, tylko takie dynamiczne te odcinki porobić, żeby na przykład miały tak po dziesięć minutek, żeby tylko zobaczyć to autko, jak jeździ, jak się je tuninguje i wszystko, bo ja jednak potrafię rozwlec te odcineczki. Tak jak myślałem, że ten będzie krótki, tak też coś czuję, że będzie miał klasyczną długość. Jeżeli to oglądacie, to pewnie dobrze wiecie. Aczkolwiek możemy się zdziwić, zobaczymy, <laughs> ile to wyjdzie. Mogło mi się wydawać, że dużo czasu mija, wcale tak nie jest, a może wręcz przeciwnie. Słuchajcie, tu już został ostatni tak naprawdę zakręt. Ja pamiętam tą trasę z racji tego, że no jechałem ją no pół godzinki temu, godzinę temu, więc spoczko, dojechaliśmy lekko poobijanym Peugeotikiem na metę i proszę bardzo, udało się moim pięknym autkiem. No, fajnie, fajnie, możemy kontynuować. Udało się wszystko zrobić. No niestety nas ta noc zastała najgorsza tutaj, że ciężko po prostu zobaczyć, jak się to autko prezentuje w całej okazałości, ale mimo wszystko myślę, że macie wgląd, możecie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. No i takie oto tutaj mamy piękny Peugeotik. No i słuchajcie, to by było ogólnie na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do kolejnych odcinków z Forza Horizon cztery i różnych innych gierek. Dawajcie znać, czy chcecie takie tuningi. No i co? Na razie!